Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkich widzów kanału. Taki szybki film o charakterze informacyjnym. Podam Wam po prostu kolejność ogólnych czytań dla znaków zodiaku na czerwiec 2019 roku. Rozlosowałam już tą kolejność, zanim jednak przejdę do podania listy, kilka słów tytułem wstępu. Kochani, po pierwsze, bardzo bym Was prosiła, ponieważ właśnie po to robię te filmiki, takie króciutkie, w których podaję kolejność znaków, abyście no, w miarę możliwości sobie tej kolejności pilnowali. Ja nie zawsze, a w zasadzie prawie nigdy, nie wrzucam tych czytań ogólnych dla znaków jednym ciągiem, ponieważ ja no, te czytania ogólne, miesięczne robię w swoim wolnym czasie wtedy, kiedy akurat jest na to chwila. Natomiast robię też inne rzeczy na kanale, takie, które robię stale i cyklicznie. No i to jest czasami tak, że po prostu w jednym tygodniu wrzucę kilka znaków zodiaku, potem pojawiają się na kanale inne rzeczy, potem znowu wrzucę jakąś część znaków zodiaku w czytaniach miesięcznych. Różnie to bywa i czasami jest tak, że po prostu niektórym osobom, oczywiście nie wszystkim, ale zdarzają się takie troszeczkę leniuszki pośród Was, które po prostu nie chcą sobie troszeczkę się cofnąć i sprawdzić sobie na kanale, jakie filmy zostały opublikowane. No i później dostaję zapytania, a kiedy będą na przykład ryby, podczas kiedy ryby na przykład były 3 czy 4 dni wcześniej, albo kiedy na przykład będzie skorpion, który był, dajmy na to, tydzień wcześniej. Więc kochani, ja właśnie po to tę kolejność podaję, abyście sobie tej kolejności w pewien sposób pilnowali, bo jest Was tutaj dużo na kanale, coraz więcej, za co jestem ogromnie wdzięczna i co mnie cieszy, ale pamiętajcie, że ja jestem tutaj tylko jedna, więc oczywiście chciałabym każdemu pomóc, każdemu odpowiedzieć, ale no nie mam takiej możliwości, żeby każdemu wskazywać dokładnie, gdzie jego znak zodiaku się znajduje. Troszeczkę tutaj też wymagałabym Waszej inicjatywy, tym bardziej, że naprawdę wiele to nie kosztuje, żeby cofnąć się o kilka dni i sobie sprawdzić, czy taki film na przykład się nie ukazał. Albo można sobie to zrobić jeszcze inaczej, po prostu sobie tę kolejność znaków, którą za chwileczkę odczytam, sobie na przykład spisać i sprawdzać sobie, żeby mieć zawsze jakiś punkt odniesienia. Pojawi się na przykład taki znak zodiaku, patrzycie sobie na listę, aha, ten znak zodiaku był jako na przykład piąty, a mój jest jako ósmy, czyli do mojego jeszcze trochę czasu zostało, mój jeszcze nie został opublikowany. I na takiej zasadzie, kochani, ja właśnie po to właśnie tę kolejność z miesiąca na miesiąc podaję, żeby po prostu usprawnić wszystko, żeby też Wam było łatwiej.
No i żeby mnie było łatwiej, bo dzięki temu nie tracimy niepotrzebnie czasu i mam nadzieję, że to rozumiecie, kochani, i że też postaracie się dać odrobinę z siebie, że będziecie to respektować. Druga bardzo ważna kwestia. Ja, kochani, w piątek, 10 maja wyjeżdżam na urlop. Będzie to urlop dwutygodniowy najprawdopodobniej. Gdyby nie dopisywały warunki pogodowe, no to ewentualnie jest opcja skrócenia tego urlopu, ale liczę wstępnie, że będą to całe 2 tygodnie i nie jestem w stanie Wam obiecać, że przed urlopem moim te znaki zodiaku się ukażą na czerwiec. Postaram się przynajmniej część zrobić, ale jest już malutko czasu na to, więc podejrzewam, że dopiero po moim powrocie. A planuję powrócić 24 maja i myślę, że wtedy nawet po tak długiej nieobecności udałoby nam się zrobić mimo wszystko jeszcze w maju wszystkie znaki zodiaku, plus bliźniacze płomienie oczywiście na końcu. Natomiast postaram się oczywiście, tego obiecać nie mogę, ale postaram się, jeżeli tam na miejscu, gdzie jadę, będą ku temu warunki, aby nagrywać filmy, to ja takie przekazy też będę sukcesywnie robić w ciągu tych 2 tygodni. Natomiast no nie mogę tego obiecać z góry, bo nie wiem po prostu, jakie zastanę warunki na miejscu i nie wiem, czy będę w ogóle miała czas na to, aby właśnie coś Wam tam nagrywać. A wiecie, nie chcę tego robić po łebkach, to ma być wszystko zrobione prawidłowo, solidnie, z pełnym zaangażowaniem, więc po prostu uprzedzam, bo wiem, że będą ewentualne pytania, kiedy pojawią się takie czy takie znaki, że po prostu może się tak zdarzyć, że będą dopiero po 24 maja, ale oczywiście postaram się wcześniej. Teraz, kochani, podam Wam kolejność. Tak jak mówię, możecie sobie wstrzymać ten film i zapisać sobie tą kolejność. Możecie sobie do tego filmu wracać, żeby sobie sprawdzić, po prostu sprawdzać sukcesywnie, kiedy Wasz znak zodiaku może się przypuszczalnie ukazać na kanale. I byłabym Wam za to niezmiernie wdzięczna, ponieważ znacznie w ten sposób ułatwiacie moją codzienną pracę. Bardzo serdecznie z góry Wam dziękuję. Podaję teraz, kochani, kolejność znaków zodiaku na czytania ogólne, czerwiec 2019 roku. 1 lew, 2 byk, 3 bliźnięta, 4 strzelec, 5 skorpion, 6 waga, 7 panna, 8 baran, 9 wodnik, 10 rak, 11 ryby, 12 koziorożec. I moi drodzy, oczywiście tradycyjnie 13 numer to bliźniacze płomienie, więc jak już sobie zrobimy przekazy dla poszczególnych wszystkich znaków zodiaku według tej kolejności, którą wskazałam, to oczywiście pojawi się również przekaz na czerwiec 2019 roku dla bliźniaczych płomieni. To tyle tytułem ogłoszeń parafialnych. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Jeszcze serdecznie dziękuję za chęć współpracy i zastosowanie się do wytycznych. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Życzę Wam dużo słońca, dużo uśmiechu na co dzień. Do zobaczenia. Pa, pa.